Witam na analizie technicznej MBCFX z dniem 18 września 2012. Euro dolary amerykańskie cena wycofali się 1.3080 poziomie wznowić handel w chmurze Ichimoku. Mamy również zauważyć na jednym wykresie godziny, że ceny prowadzi handel w dół trójkąta, a to daje nam sygnał, że euro może kontynuować swój spadek na średniej perspektywie, przetestować główne wsparcie na poziomie 1,3050 dolarów w celu wsparcia optymistyczne tendencje. Nadal oczekuję, że tendencja rynku pozostały bardziej uparte niż niedźwiedzi i pierwszy oczekiwać docelowa będzie na najwyższym poziomie z maja na 1,3178 dolarów, a jeśli ceny naruszą na tym poziomie, to doprowadziłaby euro wzrośnie do poziomu głównego oporu z Ichimoku na 1,3212 dolarów. Większość wskaźników, w tym SAR MACD, RSI, ATX, CCI i dać nam sygnał spadkowy przeciętnego obrotu określony. Jednakże, na dłuższym okresie ich obrotu potwierdzić optymistyczne tendencje rynku. Wskazówka. Radzimy nasi drodzy handlowcom śledź nas na Facebook i Twitter, w celu uzyskania ekonomicznej i podstawowych wiadomości z rynku. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową www.mbcfx.com lub skontaktuj się z nami pod adresem info@mbcfx.com. Dziękuję i do usłyszenia.